Dobry wieczór. Na specjalną prośbę jednego z użytkowników o niku MarvinTV będę teraz realizować, bo podsunął mi pomysł kolega bardzo fajny, będę realizować kolejną serię pogadanek. Pogadanka będzie typowo, nazwałem ją roboczo pogadanki parapsychologiczne, to znaczy będą to takie pogadanki właśnie o, o różnego rodzaju aspektach psycholo- psychologii naszej takiej ludzkiej, komunikacyjnej, społecznej, międzyspołecznej. E, ja wspomniałem już kiedyś, że e, jestem absolwentem psychologii, natomiast nigdy nie uprawiałem zawodu psychologa jako takiego, no przynajmniej nie klinicznego. Um, ale w tym temacie siedzę dosyć głęboko już od wielu, wielu lat, ponieważ zajmowałem się psychologią biznesu i psychologią komunikacji właśnie. Natomiast tutaj właśnie Marvin, MarvinTV y, y, zadał mi pytanie i taką podpowiedź, czy mógłbym nagrać film o dystansie do siebie. Co też właśnie czynię. Nagrywam film o dystansie do, do siebie. E, w, przygotowując się do tego nagrania, sprawdziłem sobie w, na różnych forach, na różnych stronach internetowych, porównałem sobie opinie, co oznacza według różnych ludzi mieć dystans do siebie, e, czy w ogóle mieć dystans. E, I taką chyba najciekawszą, którą znalazłem, e, wypowiedź, to jest na jednym z forów, było tutaj nie będę podawać użytkownika, bo to nie ma najmniejszego sensu, natomiast e, wypowiedź, o, tak, od, opinia na temat tego, czym jest dystans, to, to, to brzmi następująco, cytuję. Dystans to w najprostszej postaci nieprzywiązywanie wagi do czegoś. No. Czy nieprzywiązywanie wagi do czegoś. No w sumie byłbym w stanie się pod tym podpisać. Czym jest dystans? Dystans mój do samego siebie, dystans do, do, do świata, dystans do otoczenia. Dystans. No sam dystans jako, jako, jako słowo w, e, słownikowo oznacza odległość, tak? Dystans, czyli zachowywanie pewnej odległości w takim rozumieniu może nie nawet fizycznym, mierzonym w metrach, tyle co mentalnym, że, że, że pewnie odnosimy się do pewnych rzeczy jako, jako, jako osoba trzecia na przykład. O, spojrzeć na coś z boku. To jest właśnie dystans. Eee, posłuchać samego siebie jako osoba trzecia. Na przykład nagrać samego siebie, a potem posłuchać tego, co sam mówię. No i mieć ten dystans taki, żeby nie oceniać się z perspektywy jakichś emocji, tylko posłuchać siebie samego jako obcego człowieka. Fajna lekcja, stosuję ją od jakiegoś czasu. Fajna lekcja, uczy, uczy, uczy słuchania właśnie własnych myśli, bo czasem mówimy, opowiadamy, gadamy, a, a nie do końca słyszymy samych siebie. I nie do końca też może zdajemy sobie sprawę z tego, co mówimy, co myślimy. E, bo to często jest tak, że e, ja cały czas, jakby uprzedzając to, co będę mówił, ja cały czas opieram wszystko na swojej własnej empirycznej wiedzy.
czyli to, czego doświadczyłem sam ze sobą i nie tylko. E, często jest tak, że mamy jakieś poglądy, że o czymś myślimy w jakiś określony sposób. Nie wiem, na przykład mamy poglądy polityczne i, i bronimy ich, tak? No każdy z nas, jeżeli ma jakieś poglądy, to ich broni. Ale bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy byli w stanie y, przyjąć pozycję takiego słuchacza z boku i samych siebie skrytykować i dojść do wniosku, że kurczę, bronię nieprawidłowej rzeczy, bronię nieprawidłowych wartości, moje poglądy nie są właściwe. I na przykład przyznać rację przeciwnikowi. To już się zaczyna bolesny temat. E, a ja się tego tematu uczę. To już od jakiegoś czasu, od kilku lat. Powiem tak, y, wiele, wiele lat temu, jeszcze przed emigracją do Anglii, e, byłem człowiekiem, e, no, na pewno zupełnie innym niż teraz, e, ale byłem człowiekiem przede wszystkim bardzo uzależnionym od opinii innych osób i, i, i bardzo podatnym na wpływ. To znaczy mnie można było bardzo szybko zgasić, jak peta w popielniczce. E, ponieważ przede wszystkim byłem niepewny siebie, niepewny własnej opinii, niepewny, i mało tego, to co jest chyba najważniejsze, ja nie byłem y, pewny swojej własnej wartości, to znaczy ja nie znałem swojej własnej wartości jako człowiek. E, I to powodowało, że bardzo y, wiele osób mogło mieć władzę nade mną. Miałem wiele rzeczy do ukrycia, które nie chciałem, żeby świat się dowiedział o nich, tak? Na przykład moja orientacja seksualna. E, I, I co to powodowało? Powodowało to taką rzecz, to jest, to jest bardzo ważna informacja dla, myślę, wielu z was. E, nie pozwalajcie e, na to, że jeżeli coś jest wami, to znaczy jeżeli jesteście jacyś, na przykład, nie wiem, jesteś rudy, jesteś homoseksualistą, jesteś, nie wiem, ukrytą, e, ukrytą kobietą w ciele mężczyzny, cokolwiek, cokolwiek, co uważacie, że jest wstydliwe, co może świat wam wmówił, że jest nienormalne, a wcale takie nie jest. E, cokolwiek takiego, e, nie róbcie z tego tajemnicy. Może spotkają was szykany, może, może ktoś, jedna, druga czy trzecia osoba będzie wprost wam powie w twarz, albo nie wiem, z reguły teraz właściwie w internecie częściej, czyli bez patrzenia w oczy, e, ludzie sobie bluzgają, ale, ale będą was atakować i, i, i będzie to samo, co było ze mną, czyli, czyli ja byłem ofiarą właśnie osób takich, które e, żerowały na tym, że ja mam coś do ukrycia i, i żywiły się tym. Kiedy przestałem ukrywać wszystkie rzeczy, nie mówię tylko o orientacji, ale wszystkie rzeczy, które wcześniej ukrywałem, kiedy przestałem je ukrywać, kiedy zacząłem mówić o, głośno o tym, kim jestem, jaki jestem, co myślę, co robię, co chcę robić, jakie mam marzenia i tak dalej, i tak dalej, wytrąciłem tym wszystkim atakującym wszystkie możliwe karty z rąk. No bo co, no, w tej chwili co ktoś może mi zrobić na temat, bo już skupię się na tym, bo to chyba najsilniejszy faktor, skupię się na tym homoseksualizmie. Co mi ktoś może zrobić? Zwyzywać mnie? No i co?
Że ktoś mnie nazwie gejem, pedałem, powie jakąś nieprawdę? Wytrąca się, wytrąca, wytrąciłem wszystkie możliwe argumenty takim ludziom. Na ludzi, którzy żerują w ten sposób na innych, którzy szukają słabych, którzy szukają ofiar, którzy chcą kogoś zaatakować. E, ignor jest najlepszą reakcją. Ignor i brak tajemnicy. Nie jesteś w stanie mi niczym zaszkodzić. No to co powiedziałeś, to co powiedziałeś o mnie, no wszyscy o tym wiedzą. Zrobiłeś jakąś rewelację? Nie. Powiedziałeś głośno to, co jest faktem? Tak. Co chcesz z tym zrobić dalej? Pytam takiego człowieka. I jest pustka. No bo co może zrobić? Nic. To jest też dystans. To też jest dystans. Ja jestem sam zdystansowany do siebie. Wiem, jaki jestem. Wiem, e, jaki nigdy nie będę prawdopodobnie. No bo nie będę, bo pewnych rzeczy w życiu nigdy nie, nie będę robił. I, i nie będę. No, nie będę. E, i, i trzeba się z tym pogodzić. I to też jest dystans. I patrząc sam na siebie, czasem też śmieję się z własnych zachowań, z własnych reakcji. To też jest dystans. Potrafić się śmiać z samego siebie, potrafić wyciągnąć wnioski, e, zauważać swoje własne błędy, przyjrzeć się sobie w lustrze. To jest bardzo fajna metoda, bardzo fajny taki trik, bym powiedział nawet. Patrzeć na siebie w lustrze i patrzeć sobie prosto w oczy w lustrze i mówić sobie prawdę. Na przykład masz krzywy nos, masz krzywe zęby, masz niewyprasowaną koszulę, nie wiem, masz y, kurze łapki, cokolwiek, ale mówić sobie takie rzeczy. Kiedy samemu, kiedy, kiedy sam z siebie człowiek się oswoi ze swoimi niedoskonałościami, nikt, y, nikt wokół nie jest w stanie skrzywdzić ciebie czy mnie, e, mówiąc o tych niedoskonałościach, bo my sobie zdajemy z nich sprawę. My je wiemy, my je akceptujemy. To jest bardzo ważne, akceptować siebie i swoje niedoskonałości. Każdy z nas, to też w tym kontekście dystansu, każdy z nas jest osobą doskonałą i niedoskonałą jednocześnie. To też jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Eee, nie, ci ludzie, którzy szydzą, oni, oni przecież nie są idealni. Powiem więcej, ci wszyscy, którzy szydzą, są właśnie najbardziej niedoskonali ludzie w naszym otoczeniu. To są ci wszyscy, którzy próbują swoje niedoskonałości przykryć niedoskonałościami innych. Eee, ich zachowanie jest dla mnie karygodne, natomiast no, ja też jestem wielkim wyznawcą karmy, więc ja nie będę nikogo oceniał ani osądzał, to zrobi natura za nas. To się prędzej czy później skończy takie zachowanie. Natomiast niestety ma ono wpływ na przykład na słabsze jednostki, mówię tutaj o, o ludziach, jednostka ludzi. E, słabsze jednostki mogą tego nie wytrzymywać, to się kończy często samobójstwami albo jakimiś depresjami, kończy się fakt. Ale to są ci ludzie, którzy targają się na swoje własne życie przez swoje słabości, to są właśnie ludzie, którzy nie wiedzą jednej podstawowej rzeczy, że należy kochać samego siebie. Jeżeli pokochasz samego siebie, polubisz samego siebie, zaakceptujesz to wszystko, co w tobie jest, negatywne, pozytywne, w twoich oczach oczywiście, to, to nikt nie jest w stanie ci już zranić. I przypuszczam, że dziesięć lat temu, że gdybym teraz był takim człowiekiem jak dziesięć lat temu, czyli właśnie takim y, bardzo podatnym na opinie innych, liczącym się z tym, ja, to, to teraz jak na to patrzę w takim kontekście czasu, to sobie myślę, Boże, jakie to było uzależnienie od innych, to było uzależnienie od tego, że ja nie robiłem tego, co ja chciałem. Ja robiłem tego, ja robiłem to, co, y, co ludziom się podobało. Ja podążałem za trendami. Ja nie kupowałem ubrań, które mi się podobały. Ja kupowałem ubrania, które podobają się innym. Po co? Zadajmy sobie proste pytanie, po co? Kupuję samochód po to, żeby nim jeździć, czy po to, żeby podobał się sąsiadom? Gdzie jest patologia? Właśnie. Kupuję coś dla sąsiadów, czy dla siebie? Buduję nowy dom, bo chcę miesz- mieszkać w dwustumetrowym domu, czy wystarczy mi kawalerka siedemdziesięciometrowa, czy trzydziestometrowa nawet? Ale mam ten dwustumetrowy dom, bo, bo chcę sąsiadom zaimponować? Po co? Po co? Dla tych ludzi i tak to nie ma większego znaczenia. Jeżeli będą chcieli cię krytykować, i tak to zrobią. Nawet jeżeli będziesz miał czterystumetrowy dom i cztery Mercedesy. I tak to zrobią. Więc bardziej chyba warto skupić się na swoim dobrym samopoczuciu, bo dobre samopoczucie właśnie, kiedy jesteś niewolnikiem innych, nie masz dobrego samopoczucia. Kiedy przestajesz, yy, kiedy walisz ignora tak zwanego, kiedy przestajesz się liczyć z opinią innych osób, liczyć w tym kontekście, że nie słuchasz wszystkiego, co do ciebie mówią i nie podążasz za tym, czego od ciebie oczekuje otoczenie, wtedy jesteś tak naprawdę wolnym człowiekiem. Warto słuchać opinii innych, nawet tych negatywnych, bo może czasem ktoś ma rację, może ktoś powie coś, nawet właśnie mówię w tych, w tych filmach, może ktoś powie coś, co, co, czego ja nie widzę, a co mogę zmienić. Jasne, trzeba tego posłuchać. Ale absolutnie nie może być tak, że ktoś powie, weź przestań nagrywać te filmy, bo jesteś beznadziejny. Nie, nieprawda, nie jestem beznadziejny. Może nie jestem doskonały, może moje filmy nie są dobre, może jeszcze technicznie nie opanowałem wielu rzeczy. Może muszę popracować nad dykcją, ale nie jestem beznadziejny i nie przestanę nagrywać tych filmów tylko dlatego, że ty tak uważasz. I to się powinno tyczyć wszystkich innych możliwych aspektów życia. Jeżeli ktoś mi powie, stary, weź zmień koszulę, bo ci chujowo w różowym, to wezmę tą uwagę pod, pod wzgląd. Może faktycznie przesadziłem z różem. E, natomiast jeżeli ktoś mówi, jesteś beznadziejny, nie rób czegoś, albo weź się wycofaj z tego, albo weź w ogóle, co ty tu robisz, weź wyjdź stąd, to nie, nie, nie. Dlaczego? Dlaczego? W czym jestem gorszy od ciebie? W niczym. Tak brzmi odpowiedź. Ten film, który podpowiedział mi właśnie kolega, jest, jest też, był też inspiracją, dlatego że od razu do głowy mi przyszły rzesze bardzo młodych ludzi, którzy są zdominowani przez tą kulturę otoczenia, przez słuchanie tego, co, jaki wpływ ma na nich otoczenie i słuchanie tego, co mówią inni rówieśnicy. Często bywa tak, że, że są liderzy w grupie, tak? Bardzo silne jednostki, silne osobowościowo, które, które jak gdyby wyznaczają tak zwane trendy A te słabsze jednostki za nimi podążają, a jeżeli nie nadążają, to, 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 no to się gubią i dostają depresji na przykład, albo robią różne inne głupie rzeczy. Nie. Trzeba być pewnym samego siebie. To jest bardzo ważne. To jest to, jak zataczając kółko znowu, lubię ten znak, e, wracam do tego, jak, jak się zmieniłem w Anglii. Ja zacząłem być pewny siebie tutaj. Pewny siebie, swoich umiejętności, swojej wiedzy, swoich zdolności, swojego wyglądu, e, swojego charakteru. Zacząłem być tego pewien. E, wcześniej miałem e, takie osoby w swoim życiu, które na przykład potrafiły codziennie mi powtarzać, że, że jestem brzydki, gruby i beznadziejny. A jak się powtarza to przez kilka lat, to zaczyna to, człowiek zaczyna w to wierzyć. Nie. Jestem gruby? Może nie, nie jestem. W tej chwili nie. Wtedy byłem, to fakt. Ale nawet jeśli, to, no, to może to lubię. A może schudnę. A może coś tam. Może jestem chory? Nie oceniaj mnie, bo nic o mnie nie wiesz. I, i to bycie samemu sobie jest bardzo ważne. Jest bardzo ważne wierzyć w samego siebie. To jest cholernie ważne. To jest takie, jeżeli wszyscy naokoło w ciebie zwątpią, to masz jedną, jedyną osobę wtedy, która zawsze będzie w ciebie wierzyć. Ty sam. I jak prześledzicie sobie biografię wielu noblistów, odkrywców, ludzi, którzy zmienili świat, to właśnie byli tacy ludzie, to byli samotnicy, których tłum wyszydził, nawet wmawiał im, że są do niczego nic nie warci, a oni byli tak zdeterminowani i przekonani o, o swojej wartości, że dokonali cudów. Stworzyli żarówkę, stworzyli parę innych rzeczy, stworzyli telegraf. Prześledźcie sobie w, w, w Google'ach e, e, historię pana Edisona na przykład, z jakim uporem on, on walczył o swoją sprawę. I to nie są, to nie są mistrzowie, to nie są, to nie są ludzie bogowie, to nie są boscy ludzie. Nie, oni po prostu byli przekonani o... Oni byli pewni tego, co robią, oni wiedzieli, co, czego chcą i to jest chyba najważniejsze. To jest ten cały dystans. Dystans polega na tym, kolego, teraz odpowiadam ci na pytanie już bezpośrednio, MarvinTV. Dystans mój polega na tym, że ja mam dystans do samego siebie w kontekście tego, że możesz mnie skrytykować, możesz mnie zopiniować, możesz o mnie mówić bardzo wiele rzeczy. Jeżeli te rzeczy są prawdą, to ja ci przyznam rację. Jeżeli te rzeczy są y, zwykłym szyderstwem, kłamstwem, y, oczernianiem, to ja nawet nie będę się do tego odnosił, bo nie warto dyskutować z takimi rzeczami. Ponieważ ja znam swoją wartość. Ja wiem, jak się nazywam, wiem, jaki jestem, wiem, czego chcę. To jest bardzo ważne. Możesz mnie krytykować, ja nawet się cieszę, jeżeli ktoś mnie krytykuje, ponieważ krytyka jest, krytyka jest o wiele większym y, motywatorem i faktorem w działaniu niż, y, niż, niż pochlebstwa. Tylko że jeżeli jest to krytyka uzasadniona, bo jeżeli jest to krytyka dla krytyki, która nic nie wnosi i tak naprawdę mówi oszczerstwa i kłamstwa, no to, no to wtedy to zlewamy, tak? I to jest dystans.
Także to nie jest do końca tak, że dystans jest to, że nie przywiązuje się wagi do czegoś. Przywiązuje się wagi do, wagę do rzeczy istotnych. A te rzeczy istotne puszcza się po prostu tak wolno. Nawet jak ktoś szydzi, wskazując na ciebie palcem, szydzi, śmieje się z tego, no to robisz coś takiego. Jesteś pewien? Fajnie. Bo ja nie. I tyle. I uśmiechasz się. Krzyż na drogę, życzysz i błogosławisz i tyle. No, i to jest dystans. Dystans głównie do ludzi, bo teraz ludzie niszczą innych ludzi z niewiadomych powodów. No, ale to taka moja prywatna refleksja. E, no, myślę, że wyczerpałem temat. Może mówiłem trochę chaotycznie, ale temat faktycznie tego dystansu jest bardzo obszerny. Można zrobić o tym kolejny odcinek. Już może bardziej się przygotuję niż teraz. Zajęło mi to godzinę, więc nie do końca rzetelnie, ale myślę, że to, co mów-, bo przede wszystkim to, co mówiłem, to są moje własne odczucia, własne myśli, własne doświadczenia i jeżeli jak tylko komu tyle pomoże, to ja będę bardzo zadowolony z tego. A jeżeli macie jakiekolwiek inne pytania tej natury, to, to bardzo proszę, możecie do mnie pisać i pod filmami, i na privie, wysyłać maile. Zapraszam, chętnie odpowiem. To, co cały czas powtarzam, pytajcie, a będzie wam odpowiedziane. No i życzę wam miłego dnia, bo teraz już skończyłem nagranie, jest y, trochę późno, jak opublikuję pewnie wszyscy rano, ja dopiero zobaczę, więc życzę wam bardzo miłego dnia. E, mój jutro też będzie pewnie miły. No i widzimy się jutro wieczorem, bo coś znowu nagram dla was. Ach, kurczę, uwielbiam was naprawdę i uwielbiam dla was nagrywać coraz bardziej. Niedługo chyba to stanie się moją pracą zawodową. No, no, prawie zawodową. Dobra. Eee, cieszę się, że mogłem się na ten temat wypowiedzieć. Dziękuję za ten fantastyczny temat i e, proszę o więcej. Dobranoc.